Haiti było miejscem odpoczynku dla turystów z całego świata, oferującym piękne plaże i hotele. Było tu przepięknie. Haiti zachwycało mieszkańców i turystów.
Do czasu. 12 stycznia 2010. 4 lata temu, 12 stycznia na Haiti zatrzęsła się ziemia. Życie straciło od 200 do 300 tysięcy osób. Dokładna liczba ofiar nie jest znana. Do dzisiaj Haiti nie może podnieść się z gruzu.
Po trzęsieniu ziemi z 2010 roku tysiące dzieci zostały sierotami. Jeden z największych problemów jest nielegalny handel organami dzieci. Wobec tych problemów rząd zwrócił się o współpracę do ambasad działających w stolicy Haiti.
Tu jest ktoś gorzką może zamiast mlecznej woli? Nikt? Dobrze. Więc serdecznie witamy Państwa wszystkich tu zebranych, nauczycieli, rodziców, uczniów, na projekcie naszego projektu gimnazjalnego pod tytułem Siła perswazji.
I tutaj a propos autorytetu przeprowadzono takie doświadczenie, eksperyment, że pewna osoba normalnie ubrana po cywilu nagle w jakimś centrum handlowym mówiła ludziom, że pewien stan chce się odłączyć od Ameryki. No, ludzie w to nie wierzyli, tak powątpiewali. Lecz gdy ta sama osoba przebrała się w garnitur, do tego poprosiła drugą osobę, również ubraną właśnie w mundur, która trzymała kamerę i przekazywał tą samą informację, ludzie byli skłonni w to uwierzyć właśnie dlatego, że mieli te insygnia, że był to dla nich pewien autorytet.
Czekolada zwiększa przepływ krwi do mózgu na 2-3 godziny, co pomaga w szybszym przekazywaniu informacji. Dlatego też zanim zaczęliśmy, daliśmy Państwu czekoladę, aby wygodniej przyswajała się wiedza, którą Wam przekażemy.
Mamy model mózgu właśnie z masy solnej, na którym zaznaczyliśmy takimi flagami, która część jak się nazywa i za co odpowiada.
Odpowiedzialny.
Mózg jest miękką, szaroróżową tkanką w kształcie wielkiego orzecha włoskiego o mocno pofałdowanej i pomarszczonej powierzchni. Mózg mężczyzny waży średnio 1350 gram, a mózg kobiety 1200 gram i wynosi to około 2% całkowitej wagi ciała.
W jaki sposób funkcjonuje mózg u kobiety? Kobieta zauważa więcej szczegółów, które potem lepiej potrafi zapamiętać. Śmieje się nawet, gdy jest nieszczęśliwa. Ma bliższe i bardziej regularne kontakty ze znajomymi bądź przyjaciółmi, którym powierza więcej własnych lęków, nadziei, tajemnic. Posiada lepszą pamięć do twarzy i charakterów. Jest lepsza z gramatyki, interpunkcji, ortografii.
Oraz płeć mózgu mężczyzny.
Uporczywie kopiący kran rzadko kiedy jest w stanie go obudzić i wyciągnąć z łóżka. Nie jest zdolny do robienia wielu czynności w jednakowym czasie. Łatwiej buduje budynki z klocków na podstawie dwuwymiarowych projektów. Szuka takiego wyjścia z sytuacji, które zapewni mu największy zysk. Stres z powodu niemożności znalezienia swojego telefonu wywołuje w mózgu reakcję podobną do tej, która zachodzi w trakcie śmierci klinicznej.
Ocenia się, że w ciągu życia mózg gromadzi aż 1 miliard bitów informacji. Mózg pięciolatka osiąga już 90% swojej masy. Do mózgu dociera około 1/4 krwi pompowanej przez serce, także to pokazuje, jakim ważnym jest narządem, szczególnie, że wcześniej na prezentacji było powiedziane, że jest to zaledwie 2% masy całego ciała.
Ludzki mózg jest aktywny przez 7 minut po śmierci. W tym czasie w ludzkiej głowie odtwarzane są wszystkie zapisane w toku życia wspomnienia.
Psycholodzy badali zjawisko ziewania i stwierdzili, że nie robimy tego, ponieważ musimy się dotlenić, ale po to, by ochłodzić nasz mózg.
I przygotowaliśmy jeszcze dla Państwa, abyście mogli sobie zrobić w domu, dla ciekawości test na dominację półkul.
Witamy serdecznie na prezentacji naszego projektu, którego opiekunem jest pani Joanna Grot. Bardzo dziękuję za opiekę.
Naszym skromnym zdaniem wszystkie założone cele zostały osiągnięte. Praca nad projektem sprawiła nam wiele satysfakcji, chociaż zdarzały się sytuacje stresujące, gdy na przykład eksperyment się nie udał. I tak oto powstaje nasza pasta słonia. I nazwa wzięła się stąd, że pachnie to dzięki płynowi do mycia naczyń, właśnie jak pasta do zębów, a że słonia, ponieważ jest jej tak dużo. <laughs> Bardzo dużo.
Że można by było słoniowi
Chemiczne ciuchcia. Polega ono na reakcji perhydrolu z nadmanganianem potasu, wynikiem czego powstaje para wodna.
Wlewając kwas siarkowy na dno, nie wolno zmoczyć ścianek probówki. W ogóle. Ona nie może być zmoczona ani kropelką, więc to już jest dzisiaj trzecia probówka nalewana, która, no tutaj się udało, że była sucha, więc to doświadczenie właśnie tak ładnie wyszło. Jest bardzo efektowne, ale bardzo trudne do wykonania.
Są chemiczne. Tak, teraz mam prośbę do jakiegoś z widzów, aby podszedł tutaj i podpalił papierek.
No i znowu widać, jak płonie i się nie spala.
Ja straciłam 10 zł, muszę się przyznać, ale to tylko dlatego,
Próbowaliśmy na banknotach właśnie.
że wysuszyliśmy to 10 zł, które było zmoczone w szkle wodnym i się rozsypało nam całkowicie.
Zamiast od razu denaturatu włożyć.
No i jak widać, to co było napisane, stało się widoczne poprzez przereagowanie ze sobą soli ziemniaczanej i jodyny. Tak, i teraz, żeby to z powrotem znikło, żeby stała się z powrotem z tego tajna wiadomość, trzeba skropić to sokiem z cytryny. I wszystko staje się czarne i znowu nasza wiadomość jest zaszyfrowana.
Dobrze, to moim drugim doświadczeniem będzie chemiczny wulkan, który polega na przereagowaniu octu spirytusowego z sodą oczyszczoną. I wlewamy to.
Moim kolejnym doświadczeniem będzie sztuczna krew używana niegdyś w kinach akcji. Potrzebowałabym jedną chętną osobę z widowni, która nie będzie się bała krwi. <laughs> I proszę bardzo, mamy krew.
Pokazać do kamery nie tylko.
Czy ktoś jeszcze chętny? Trzeba siłą.
Pada, a potem się rozpływa.
Tak.
To jest jak plastelina w tej chwili, tak?
Jest jak ciało stałe.
A, super.
I rozpływa się.
Mam tutaj ustawione kosteczki cukru. Dodaję do niego wody. Ups. Jak widać, cukier nam się nie rozpuścił. Jeszcze raz.
Dobrze, Karol, rozerwij woreczek i pokaż mi, tak? Mamy? Mamy.
No a celem doświadczenia było pokazanie, w jaki sposób za pośrednictwem blaszek i przewodów kwas zawarty w cytrynach spowoduje uruchomienie się grającej płytki. Nasze doświadczenie się udało.
Tak, tutaj jest, uzyskaliśmy 2 wolty, tak?
2 wolty, tak.
Energii i płytka zagrała.
Cytryna przewodziła.
Chciałam naprawdę ich bardzo pochwalić, bo ciężko na to pracowali, więc mam nadzieję, że jeszcze raz brawa im się należą.